Oto moja konstrukcja. Tutaj są stery, tutaj się steruje, jest miejsce dla dwóch osób. Tu wchodzi się do środka za pomocą drzwi zrobionych z zapadni z zestawu z Lego. Podstawka ogólnie jest zrobiona w ten sposób, żeby statek lewitował. Z tyłu jest wielki silnik i napęd samego pojazdu. Sam pojazd jest również obgrodzony dużą ilością szybek. Tutaj znajduje się lampka. Dach prezentuje się w ten sposób. Jest on zrobiony z drewna, z metalu oraz z miedzi. Z tyłu jest również mały silniczek oraz dwa jeszcze mniejsze silniczki. Gdy otworzy się już dach, w środku mamy lodówkę z czekoladą, łóżko dla jednej osoby bądź dla dwóch, jeżeli ktoś się zmieści, krzesło oraz stół, gdzie mamy też kubek i u góry lampka zrobiona z kamienia nieskończoności z Lego Marvel. Tak więc w ten sposób prezentuje się mój model.